Cześć. A dzisiaj mam taką oto konstrukcję, którą podesłał mi widz Grzegorz, dzięki wielkie, w paczce, którą niedawno otwierałem. Hmm. MasterLock, MasterLock M sto piętnaście. Taka kłódka w otulince, która ma zabezpieczyć przed no, warunkami atmosferycznymi, dedykowana pod różnego tam rodzaju, no, na przykład na łódkę, na, na jakieś ogrodzenie zewnętrzne. No, żywotność pewnie, na pewno, pewnie, na pewno. Żywotność zapewne zostanie przedłużona takiej kłódki na zewnątrz dzięki temu, temu garniturkowi gumowemu. No ale zobaczmy, jak to jest z jej odpornością na pikowanie, bo to mnie najbardziej interesuje. I tutaj jest problem według mnie. Klucz, klucz wycięty dosyć, dosyć płasko, no może, może nie jak surówka, ale większość pinów bardzo, bardzo blisko siebie, bardzo blisko siebie. Podobnej wysokości, głębokości te wycięcia są. I to jest coś, co prawdopodobnie umożliwi dosyć szybki atak rejkiem, co zresztą sprawdzimy, czyli takim wytrychem nie, nie single pin pik, tylko takim nie, nie, nie pojedyncze piny wciskamy, tylko takim, gdzie, gdzie, gdzie próbujemy tam te piny poczesać i, i tą kłódkę w ten sposób zaatakować. No dobra, to nie paplam, spróbujmy to zrobić. Zobaczmy, ile to czasu, czasu może zająć. No to trochę niewygodne to trzymanie jest, nie, nie ukrywam, że żeby to było jakieś super wygodne. No ale konstrukcję <laughs> otworzyliśmy. To może zróbmy sobie wygodniej. Ja to wyjmę. I powtórzmy to yy, rejkowanie, bo to być może był jakiś mega przypadek. No dobra, napinam. Teraz już nie poszło tak szybko, ale... Ale cóż, no dobra, nie ma co przedłużać i rejkować. Konstrukcja, yy, jeśli chodzi o zamek, poddaje się bardzo szybko, a to, przypominam, jest ósemka. Yy, test cięcia pałąków Masterlocka zrobimy na pewno. Nie dzisiaj. Dzisiaj, <laughs> dzisiaj chyba jakby w planach już nie miałem nic innego. Myślałem, że troszeczkę dłużej to potrwa, ale yy, zajrzyjmy sobie pod ten oplot, spróbujmy, bo tu widzę, są jakieś takie ten, no, miejsce jakby na zaczepek, takie wiecie, że, że, o właśnie, <laughs> żeby śrubokręt wsadzić. I co tam w środku siedzi pod tym, pod, te, pod tą otulinką, spróbujmy rozkminić. Chyba mi się mm, blokuje jak... Dobra. <laughs> Jak ja to...
Dobra. <laughs> Obnażyliśmy tę kłódkę dość solidnie. <laughs> To takie niepokojące są te, te, ten, ten i ten i ten, powiedzmy nit, który trzyma tą całą konstrukcję w ryzach, bo, bo one sprawiają wrażenie, że dałoby się je może nie jakoś łatwo śrubokrętem wyciągnąć, ale pewnie w imadle wystukać. Wiecie co, dzisiaj y, może nie będziemy tego robić, chyba że spróbuję to zrobić gdzieś y, w jakiś taki może lekki sposób. Wyciągnąć? Nie, nie, nie da się. Dobra, dzisiaj to zostawmy, bo jest, bo jest dzisiaj finezyjne otwieranie, a nie siłowe, ale spróbujemy wrócić do tematu z tą kłódką i pomęczyć się nieco mocniej. I cóż, <laughs> dzięki za oglądanie. Aż korci tutaj coś przywalić, wiecie, wybić te, te nity, no tylko że te zostaną jeszcze do jakoś zeszlifowania, spiłowania. <clears throat> Ale będziemy się dobierać do konstrukcji. Dobra, to tyle. Dziwne nieco jest to, że ona jest taka tutaj z zewnątrz, te nity tak wystają, ale podejrzewam, że to może być też tutaj ta konstrukcja M, M pięć, którą otwieraliśmy, ta dziewiątka. Też mnie zastanowiło, że ma taki oplot dodatkowy. Zwróćcie uwagę, taki gdzieś tam sobie off-topowo popsułem i ma taki oplocik dodatkowo na takiej kłódce. I to podejrzewam, że to jest jedyna różnica poza grubością pałąka między tymi konstrukcjami. No ta jest trochę drobniejsza. Mm, ale też widać, że te nity tutaj są też na zewnątrz. Jak się zdejmie ten, zdejmie, no, nie będzie to pewnie takie proste. Zdejmie ten, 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 ten pancerzyk, to też te nity będą wyglądały w taki sam sposób. Dobra, więc siłowo jeszcze do tych konstrukcji na pewno wrócimy. A tymczasem nie przedłużam, trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. Cześć!